Opowiesz o mieszkaniu, które kupiłaś na inwestycje. Jestem obsrana strasznie. Czy dalej uważasz, że content ekipy nie jest dla Ciebie, bo trochę dziwnie to teraz wyglądało? Głupio mi za to, że <laughs> sama się w ogóle przyznałam do tego, tak jak wtedy się wypowiadałam, nadal pod tym się mogę podpisać. No i faktycznie, macie rację. Czy będzie powrót kolekcji strojów kąpielowych na lato? Nie.
Doświadczoną influencerkę. Gdzieś wydaje mi się, że dzięki temu jest na troszeczkę lepszej pozycji, bo po prostu może korzystać z moich rad, z moich błędów.
Ola, zejdź na ziemię. Cześć wszystkim, ja jestem Alexxis Ola i dziś odpowiem na nurtujące Was pytania odnośnie mnie, mojego życia i wszystkich dziejących się ostatnio wokoło mnie spraw. Pytania jak zwykle mogliście mi zadawać na moim Instagramie. Dzisiaj wyjątkowo jesteśmy bez żadnego drineczka, ale wydaje mi się, że pytania są równie ciekawe, także od razu przechodzimy do pierwszego z nich. Czy będzie możliwość pojechania z Tobą na wakajki? To pytanie odnosi się do jednego z moich Instastory jakiś czas temu, kiedy to właśnie zapytałam Was, czy gdyby była taka faktyczna możliwość odbycia ze mną takiej podróży z obserwatorami, to czy bylibyście na to chętni? Chodziło tutaj konkretnie o, tak jak wiecie, moje ukochane Mykonos. I pytałam o to dlatego, że temat był dosyć ASAP-owy, last minute, bo chodziło o wyjazd w lipcu. I jeszcze nie wszystko jest potwierdzone, ale wstępnie Wam mogę powiedzieć, że taki wyjazd się odbędzie. Nie na Mykonos, ponieważ właśnie za krótki czas był na organizację od tego domniemanego wyjazdu i też nie ma w tym momencie lotów bezpośrednich, a wiem, że wiele z Was chciałoby w taką podróż się ze mną wybrać jako Waszą pierwszą podróż, także nie chciałabym Was dodatkowo stresować jakimiś przesiadkami i długimi, skomplikowanymi lotami, dlatego ostatecznie wybrałam krótszą podróż, krótszy wyjazd na inną z greckich wysp, na Santorini, gdzie mamy bezpośrednie loty z Polski w wielu konfiguracjach, więc nie chcę jeszcze zapeszać i oficjalnie ogłoszę Wam to na Insta, jak już wszystko będzie potwierdzone, więc koniecznie śledźcie mnie, jeżeli chcecie się właśnie na Santorini ze mną wybrać, ale prawdopodobnie właśnie mniej więcej w połowie lipca będzie możliwość wybrania się ze mną na greckie Santorini, gdzie też już byłam 3 razy i z chęcią Wam pokażę właśnie tą wyspę i zaszczepię Was moją miłością do Grecji. Natomiast Mykonos też nie jest pomysłem spalonym. Tak jak powiedziałam, wymaga to troszeczkę większej organizacji, żeby po prostu też Was nie przerazić cenowo, bo Mykonos, zresztą Santorini też do najtańszych wysp nie należy, ale pracujemy z moim teamem, żeby to wszystko jakoś rozegrać, więc Mykonos, jeżeli nie we wrześniu w tym roku, to na pewno w przyszłym. Może do momentu publikacji tego filmu jest to już jasne, także odsyłam Was na Insta. Zostając w temacie podróży, czy gdybyś miała wybrać jedno wspomnienie, dalej byłby to Madagaskar? No kurczę, powiem Wam, że tak i chyba tak już będzie zawsze i to nie chodzi o samo miejsce, bo ja już dawno przestałam robić taki ranking ulubionych, najpiękniejszych miejsc. Często podczas podróży możecie ode mnie słyszeć, że to miejsce mi się podoba najbardziej i <laughs> powtarzam to często, że to miejsce mogłoby być moim domem, natomiast zapewniam Was, że są to słowa wypowiedziane pod wpływem emocji, chwili i po prostu zachwytu danym miejscem, bo te emocje po prostu są żywe. Wiadomo, że później, kiedy te podróże są już tylko wspomnieniami, no to one troszeczkę słabną i kiedy dostaję nowe bodźce, nowe kraje, nowe podróże, no to one bardziej ożywają, ale myślę, że nadal Madagaskar zostanie u mnie na podium przez po prostu sentyment, który mam do tego miejsca, który myślę, że będzie już ze mną zawsze. Madagaskar nie tylko był przepiękną podróżą i cudowną przygodą, ale jest dla mnie też symbolem wielu rzeczy w moim życiu, więc myślę, że Madagaskar jak na razie się nie zapowiada, żeby z tego podium Z samego szczytu tego podium nam spadł. Czy nie było Ci ciężko w szkole, gdy zaczynałaś przygodę z YouTube? Wiem, jakie są świdnickie <laughs> szkoły. A nie wiem, czy fakt tego, skąd pochodzę, miał tutaj coś do gadania, bo znam wiele przypadków różnych YouTuberów pochodzących z różnych miast w Polsce i nie tylko, i powiedziałabym raczej, że nie ma reguły. Jako przykład Wam mogę powiedzieć na przykład Werkę Jaguś, która chodziła do jednego takiego połączonego gimnazjo-liceum, tam gdzie Angelika Little Monster, która zaczynała swoją przygodę w internecie wcześniej niż my, więc ona jakby zebrała cały ten hit w szkole i wiem, że tam no właśnie nie miała łatwo, ale Weronika z kolei już na nikim to nie robiło wrażenia, że jest kolejna youtuberka w szkole, bo właśnie Angelika przetarła szlaki. U mnie ja byłam taką pierwszą, chyba, nie wiem, z tego co wiem, jedyną osobą, która gdzieś tam bardziej szerokim echem zaczęła w internecie działać z mojego środowiska, z miasta rodzinnego, więc to właśnie ja zebrałam wszystkie niezbyt pochlebne opinie, więc myślę, że dzieciaki i szkoły wszędzie są takie same i tutaj nie ma reguły, z jakim odzewem się spotkacie na początku swojej internetowej przygody. Czy było mi ciężko? Tak, było mi ciężko. Bardzo dużo płakałam, bałam się wychodzić z domu, bo dzieciaki mnie wytykały palcami. Próbowałam też kilka razy przeprocesować w swojej głowie, czy może powinnam zostać na YouTubie, czy może powinnam to porzucić, bo momentami te wyśmiewanie było tak mocne, ale koniec końców zostałam i tak już tu z Wami jestem 8 rok i tego nie żałuję. Czy będzie powrót kolekcji strojów kąpielowych na lato? Nie. Wszystko, co jest dostępne aktualnie na stronie Dress Code'u z moich kolekcji, czy to dresów, czy strojów kąpielowych, to już po prostu wszystko, co mamy. Kolekcje nie są już na nowo produkowane, nie są uzupełniane i nie będą aktualizowane. Moja współpraca z marką Dress Code w kwestii projektowania rzeczy się już zakończyła po to, żeby zrobić w moim życiu czas i miejsce na inne projekty. Jeszcze w tym roku możecie spodziewać się ode mnie, myślę, że dwóch nowych produktów z dziedziny nieubraniowej. Natomiast nigdy i nigdzie nie powiedziałam, że do projektowania ubrań nie wrócę i tutaj też to miałam właśnie na myśli, mówiąc, że trzeba było coś zakończyć, żeby móc rozpocząć coś nowego. Chciałabym nadal realizować się w kwestii tworzenia kolekcji, ale już w zupełności tworząc własną markę, a nie tylko realizować kolekcję dla istniejącego już bytu. A w ogóle fakt, że tak dużo pytań na to ciągle dostaję, jest też ogromnym komplementem, także dziękuję. Czy będą częściej pojawiać się podcasty? Niesamowicie dobrze się ich słucha. Ej, dzięki! Od jakiegoś czasu prowadzę wraz z moją przyjaciółką Kasztanem podcast o nazwie Kasztany, gdzie opowiadamy historię o swoich szalonych podróżach i Crazy Ex. I spotykałam się od samego początku z niesamowicie ciepłym odbiorem, za co nam jest bardzo miło. Podcasty na chwilę obecną nie będą się pojawiać częściej niż właśnie ta częstotliwość, którą trzymamy od początku, czyli co 2 tygodnie. Wiadomo, że w idealnym świecie chciałybyśmy dla Was publikować co tydzień, ale jest to niemożliwe, ponieważ większość odcinków nagrywamy na odległość. Kinga aktualnie jest jeszcze w trakcie matury i mieszka w domu swoim rodzinnym w Gliwicach. Ja jestem tutaj w Warszawie albo podróżuję, więc też czasami nagrywamy więcej odcinków na raz na zapas. Ostatnio, kiedy spędzałyśmy razem Wielkanoc, pierwszy raz w życiu nagrywałyśmy siedząc obok siebie i to jest w ogóle o wiele łatwiejsze niż tak, jak robimy to na odległość, zwłaszcza dla mnie do montażu. Być może w wakacje te odcinki będą częściej, ponieważ Kinga planuje na cały czerwiec tutaj do mnie do Warszawy przyjechać, więc może wtedy uda nam się podziałać więcej, bardziej, częściej. Planujemy też dla Was nagrać odcinki z obrazem, z racji, że będziemy w końcu w jednym miejscu. Ale myślę, że nawet jeżeli na wakacje zrobimy te podcasty trochę częściej, to potem wrócimy do tego formatu, mam nadzieję, raz na 2 tygodnie, ponieważ Kinga też wyprowadza się za granicę na studia, no i po prostu fizycznie nie jesteśmy w stanie tego robić częściej. Ale również dziękuję za takie pytanie, bo zawiera ono w sobie komplement. Czy nie tęsknisz czasem za takim spokojniejszym życiem w domu? Jeżeli tęsknię, to sobie po prostu takie życie zapewniam. I jasne, niektóre z moich podróży są stricte służbowe, ale na koniec dnia to ja decyduję o tym, czego i gdzie się podejmuję, więc na przykład ostatnio zaczęło mi brakować troszeczkę takiego czasu w domu. Przede mną 2 ostatnie wyjazdy teraz w maju i planuję cały czerwiec i lipiec do połowy spędzić w, nie wiem czy tylko w Warszawie, ale w Polsce na pewno, bo właśnie chce mi się tego polskiego lata, więc w każdym momencie, kiedy za tym mi się tęskni, to mogę to zrobić. Opowiesz o mieszkaniu, które kupiłaś na inwestycje. Historia jest krótka. Kupiłam mieszkanie w stanie deweloperskim pod inwestycje. Kupiłam je jeszcze, kiedy nie istniało, było dziurą w ziemi i planowałam je wykończyć i po prostu wynajmować. Ta inwestycja miała miejsce we Wrocławiu, a nie w Warszawie z tego względu, że właśnie kiedy je kupowałam 2 lata temu, byłam jeszcze na etapie, że nie wiedziałam, czy do końca będę się po prostu klimatyzować w Warszawie i nie byłam pewna, czy to miejsce będę chciała sobie obrać do dalszego życia. No i z takim planem żyłam przez ostatnie 2 lata, aż potem się okazało, że po prostu mam super możliwość sprzedania tego mieszkania, więc je sprzedałam i aktualnie rozglądam się za kupnem mieszkania w Warszawie. No i jestem w trakcie intensywnych poszukiwań swojego gniazdka. Niestety ceny trochę warszawskie i ogólnie nieruchomości w tym momencie przerażają, ale mam nadzieję, że do końca tego roku uda mi się coś znaleźć po prostu i ostatnia przeprowadzka tak mnie wymęczyła, że mam nadzieję, że ta kolejna już do własnego mieszkania będzie moją ostatnią na najbliższe, nie wiem, 10 lat. Kiedy pojawi się na Twoim kanale House Tour? Jestem jeszcze na etapie organizacji ostatnich rzeczy w mieszkaniu, co również Wam nagrywam, więc najpierw pojawi się film z organizacją mieszkania, zrobimy sobie wspólnie takie clean with me, porządki szafy jak ze starych dobrych lat, a potem pojawi się house tour, także myślę, że w czerwcu możecie się go spodziewać, bo fakt, mieszkam tutaj od kiedy? Marca? Od końcówki chyba marca albo końcówki lutego. Ale przez moje podróże jeszcze tu faktycznie <laughs> nie pobyłam, więc dajcie mi jeszcze chwilę, ale obiecuję, że house tour się pojawi. Możecie trzymać mnie za słowo. Ile masz lat? 22. Czy lubisz wracać do domu rodzinnego? Szczerze mówiąc, to tak średnio, z racji, że kojarzy mi się to przede wszystkim z Sofii i zwłaszcza przez pierwszy rok mojego mieszkania w Warszawie, kiedy Sofii jeszcze żyła, bardzo często wracałam do domu właśnie ze względu na nią. Potem wręcz przeciwnie i w sumie tak już zostało, że wracam do domu nie za często, a jeżeli wracam, to zazwyczaj, kiedy mam po prostu coś do załatwienia i nie ma innej opcji. I jak bardzo bym nie miała z tamtym miejscem cudownych wspomnień, niestety są one bardzo bolesne przez brak Sofii. Dla mnie Nadal, więc preferuję spotkania na przykład z moją rodziną w Warszawie czy podczas wspólnych podróży, ale czasami udaje mi się odwiedzić dom. Ostatnio byłam, właśnie ten to Q&A w ogóle miałam nagrywać w domu, ale właśnie spędzałam czas z mamą, więc nagranie jednak przełożyłam na powrót do Warszawy. No i nie wiem, jakoś tam mnie nie ciągnie. Jak już pojadę, to jest fajnie, ale żebym się zebrała i tam pojechała, to nie jest to dla mnie nadal łatwe. Czy zamierzasz wrócić do przedłużanych włosów i jak Ci się one sprawowały? To jest chyba w ogóle pierwszy film, jak jestem bez włosów poza vlogami ostatnio. Zdjęłam przedłużane włosy z kilku powodów. Po pierwsze wygoda i chłód na lato. Te włosy jednak są ciężkie i są jednym wielkim szalikiem na waszej głowie. A po drugie, po prostu też nie miałam czasu już ich podciągnąć do góry, a one już tego wymagały, więc stwierdziłam, że zdejmę, zobaczę, jak się będę czuła w moich włosach. Więc czuję się w moich włosach ok, wiadomo, że trochę brakuje mi tej długości i objętości. I docelowo chcę wrócić do włosów przedłużanych, ale już nie w takiej ilości i grubości i długości, jak miałam wcześniej. Bardziej chciałabym moje włosy teraz zagęścić, może delikatnie przedłużyć, ale już na pewno takich włosów do pasa w ilości ogromnej nie chcę. Wiecie, na początku chciałam nimi nacieszyć, ale to na dłuższą metę nie jest wygodne, nie oszukujmy się. Jak tam z Twoimi kolczykami? Heliksy, pępek i tak dalej. Heliksy, które kiedyś miałam tutaj dwa w moim lewym uchu, zostały wyjęte przeze mnie z lenistwa, także nie chciało mi się po prostu iść i kupić takich specjalnych kolczyków właśnie do chrząstek, czyli z takimi płaskimi tyłami, i nosiłam tutaj zwykłe kolczyki, takie jak się nosi w płatku ucha, przez co one może były wygojone, ale wiecznie mi się tam babrały, zaciskały, no po prostu moja własna głupota. I tak planuję do nich wrócić, ale właśnie wydaje mi się, że chyba na jesień i już się nie boję tego przebijania chrząstki, jak właśnie za pierwszym razem, kiedy robiłam te heliksy, nie wiem, za 3 albo może nawet 4 lata temu. Natomiast pępek, słuchajcie, przebijam jutro. Wszystko Wam zrelacjonuję na TikToku i na Insta. Boję się niesamowicie, zbierałam się do tego ponad 10 lat, bo od dziecka mi się podoba ten kolczyk w pępku. Jestem obsrana strasznie. Nie wiem, jak ja to przeżyję i ogólnie chyba nie wyobrażam sobie, czego ja się w życiu bałam bardziej niż właśnie tego, skoro zbierałam się do tego 10 lat. Jak utrzymujesz cerę bez trądziku? Nie ma nawrotu. Jak widać, na razie nawrotu nie ma. Dzisiaj jestem bez podkładu i moja cera, jak widać, ma się świetnie. Dbam cały czas o dietę, o regularną aktywność fizyczną. Stosuję nadal post przerywany, staram się nie jeść dużo węglowodanów, dużo glutenu i po prostu suplementacja, picie wody. Jakoś już mi to weszło w nawyk, że to już nie są dla mnie takie, wiecie, niecodzienne rzeczy, jak kiedyś na początku to była dla mnie czarna magia, żeby tak zmienić swój lifestyle. I jak widać, to działa i cieszmy się tym, póki jest, bo mam świadomość, że ten trądzik mi po prostu może wrócić i staram się być na to psychicznie gotowa, że jeżeli wróci, to jeszcze raz sobie z nim poradzę. Ale na chwilę obecną jest super. Czy po wyjeździe do Tajlandii zmieniło Ci się nastawienie do Friza i Werki? Kiedyś mówiłaś, że nie popierasz kontentu, jaki tworzy Friz, a teraz byłaś z nimi na wakacjach.
Nawet pomagałaś w nagraniach odcinków u Werki, jeśli dobrze słyszałam, to był Twój głos. Tak, to był mój głos. Czy dalej uważasz, że content ekipy nie jest dla Ciebie, bo trochę dziwnie to teraz wyglądało? Czy zmieniłaś swoje zdanie o ekipie? Pamiętam, jak hejtowałaś twórczość Friza, jakie jest teraz Twoje nastawienie? Dobra, więc może zacznijmy od tego, że sobie obejrzyjmy, co ja właśnie o tej ekipie mówiłam. Pierwszy odcinek jest, słuchajcie, sprzed, uwaga, 2 lat. Ej, w ogóle jestem mega ciekawa, co ja tam mówiłam, bo szczerze mówiąc ja tego nie pamiętam i właśnie po teraz wakacjach w Tajlandii, gdzie właśnie byłam z Hanią, Bartkiem i była też Weronika i Karol, dużo osób przypomniało jakby, że ja tam kiedyś coś mówiłam o ekipie i że to było chyba niepochlebne zdanie, to aż jestem ciekawa, zaraz sobie przypomnimy.
Szczerze mogę powiedzieć, że ja fanką ekipy nie jestem. Powiem wam, że nigdy żadnego ich filmu sama z własnej woli nie włączyłam, nie obejrzałam, nie obserwuję ich też nigdzie. Mimowolnie jakby słyszę te ich piosenki, tak, gdzieś tam na TikToku, czy na imprezach nawet leci jakaś ta ekipa, Zygzak i tak dalej, także jakby kojarzę totalnie. Natomiast jedyne materiały, jakie widziałam, były ze względu na dramy toczące się dookoła nich.
Brawo, Alexxis Ola już w pierwszym zdaniu powiedziała, że nigdy nie widziała żadnego filmu ekipy i wszystko, co o nich wie, to tylko z jakichś dram z kanałów komentarzy.
Wszystkie te wybuchy auta, psikanie sobie gazem pieprzowym dla zabawy i tak dalej. No nie jestem fanką tego wszystkiego z tego względu, iż uważam, że to jest totalne zakłamanie rzeczywistości i wmawianie samemu sobie na siłę, że wcale nas nie oglądają dzieci, kiedy oglądają to dzieci, wiadomo, starsze osoby też.
Dobra, faktycznie ja tutaj się wypowiedziałam niepochlebnie na temat akcji typu skakanie z jakiegoś piętra do basenu, psikanie gazem pieprzowym czy rozwalanie aut. No i to jest chyba wiedza dostępna ogólnie, że to nie były za mądre rzeczy. Myślę, że też z dokładnie tego powodu nie są to już rzeczy praktykowane przez członków ekipy.
Nie ukrywam, że uważam, że Friz naprawdę ma głowę do biznesu, robi świetne rzeczy. Ja też przez moje kontakty wiem o kilku nadchodzących projektach, które jeszcze nie są jawne i uważam, że ma super głowę do tego i super jakby wykorzystuje to i robi jakby najwięcej, ile się da z tego, jakby jaka popularność mu przypadła na dzisiejsze czasy i super, że z tego korzysta, bo głupi by z tego nie korzystał. Natomiast ja osobiście nie oglądam, nie wspieram, nie daję wyświetleń i tak dalej.
Więc odpowiadając na Wasze pytanie, czy po wyjeździe do Tajlandii zmieniło się moje nastawienie do Friza i Werki? W sumie nie powiedziałabym, że się zmieniło, po prostu się ukształtowało. Tak jak mogliście słyszeć wcześniej, ja komentowałam ich content, ich twórczość, nie ich samych jako osoby, bo ich po prostu nie znałam. No i faktycznie macie rację, kiedyś mówiłam, że nie popieram tego contentu, który robiła ekipa i faktycznie tak było, ale zobaczcie też, że w tym materiale powiedziałam, że no, ja sama ich żadnego filmu nigdy nie oglądałam, wiem tylko tyle, co z kanałów komentarzy, więc jakby czemu mnie nikt wtedy nie złapał za słówko, że Ola, nie oglądasz, a się wypowiadasz. Wiecie, jeżeli to jest coś, o czym ja słyszałam tylko z jakichś dram i tak dalej, no to oczywiście, że byłam gdzieś tam bardziej negatywnie nastawiona. Ja Wam powiem szczerze, że ja tak naprawdę pierwsze jakiekolwiek odcinki ekipy zobaczyłam dopiero po dołączeniu Hani do Genzie. To mam na myśli i same odcinki Genzie, wtedy zaczęłam oglądać i zaczęłam oglądać stare odcinki ekipy i na tyle się wkręciłam, że obejrzałam dużo tych odcinków w kwestii, nie wiem, jakichś gazów pieprzowych, rozwalania auta czy skakania z któregoś tam piętra do basenu. Nadal uważam, że to było turbo nieodpowiedzialne, turbo niebezpieczne i słuchajcie, nawet gadałam o tym, właśnie gadaliśmy o tym w Tajlandii, że no dlatego też, że wszyscy sobie teraz zdajemy z tego sprawę, że to nie było najmądrzejsze, już takie rzeczy się nie dzieją w internecie i faktycznie mogą mieć słaby wpływ na młodego odbiorcę. Głupio mi za to, że <laughs> sama się w ogóle przyznałam do tego, że nie oglądam ekipy, wiem tylko o ich dramach, a tak obszernie się w ogóle wypowiedziałam na ten temat. Wow. Natomiast czy zmieniłam teraz swoje zdanie o ekipie? No tak, bo zauważcie, że ekipa teraz to są totalnie, totalnie inni ludzie, totalnie też jest inny content. Wiadomo, że wszystko, co publikuje Hania i Bartek, to no tak, bo się przyjaźnimy, resztę to no po prostu nie jestem w stanie śledzić wszystkiego na bieżąco. Natomiast o Karolu jako o Frizie, tak jak wtedy się wypowiadałam, nadal pod tym się mogę podpisać, że nadal bardzo go podziwiam za jego przedsiębiorczość, za ogólnie jego podejście biznesowe i to w ogóle co robi, to co tworzy, to jest niesamowite, że tworzy takie imperium. Super było też to wszystko zobaczyć i u niego, i u Weroniki z drugiej strony, jak byliśmy razem w Tajlandii. W tym momencie było to dla mnie bardzo inspirujące. Weronika na przykład uważam, że jest turbo dobrze zorganizowana. Nie znam drugiej osoby, która by tak skrupulatnie i sumiennie się przykładała do swoich odcinków. I zaszczytem było móc jej też pomóc w tworzeniu dwóch z nich. No dobra, a co powiedziałam w drugim odcinku?
Zawsze chwaliłam ich za głowę do biznesu i nadal jakby robiąc wam komentary twoje 5 minut na moim Instagramie cały czas podkreślam to, że jestem pod wrażeniem tego, że to jest jakby niezależna produkcja, to nie jest żadna telewizja i tak naprawdę człowiek, w sensie Karol, zrobił takie tutaj filmowe i biznesowe imperium.
Nadal to podtrzymuję. Co prawda twoje 5 minut 2 nie oglądałam całego, ale no nadal to wyglądało zarąbiście.
Te lody i napoje przez ich składy. Uważam, że w dobie dzisiejszego świata można by było zrobić tutaj coś o wiele lepszego i mniej szkodliwego i dla zdrowia, i dla środowiska.
O Jezu! Alexxis Ola in her eco area to była. No Jezu, jasne, żeby było lepiej nie faszerować dzieci cukrem, ale to nie jest nic złego, już tak nie uważam. Tak zmieniłam zdanie. Równie dobrze można by było mi zarzucić, że czemu niszczę środowisko, tworząc stroje kąpielowe, skoro na rynku jest dostępne tyle samo strojów kąpielowych i to pewnie jeszcze ładniejszych i lepszych, no.
Też mogę powiedzieć, w momencie, w którym się dowiedziałam, że właśnie dostała zaproszenie na casting przez swój film zgłoszeniowy, to po prostu od razu wiedziałam, że niezależnie od tego, co ja tam sobie będę uważać, zawsze będę ją wspierać. Dlatego też pojechałam z Hanią na casting, dlatego też przez cały jej pobyt w Krakowie, w Zakopanem podczas nagrywania programu Twoje 5 minut ją wspierałam i zawsze ją wspierać będę. Też bardzo się cieszę, że jako, wiecie, no program jakby ten cały projekt Gen Z ma za założenie wychować, stworzyć tych nowych influencerów, a Hania jednak mając tutaj najlepszego swojego przyjacielkę, doświadczoną influencerkę, gdzieś wydaje mi się, że dzięki temu jest na troszeczkę lepszej pozycji, bo po prostu może korzystać z moich rad, z moich błędów.
Ale ego top. Ola. Zejdź na ziemię.
Czuję się troszeczkę jak taki anioł stróż, ale cieszę się, że też mogę przekazać jej moje doświadczenie, moją wiedzę i po prostu jej pomóc, bo jest moją przyjaciółką, chcę dla niej jak najlepiej. To, że content, na którym będzie się opierało Gen Z, czy opiera się ekipa, nie jest jakby czymś, czym zajmuję się ja, nie zmienia faktu, że Hania jest moją przyjaciółką i po prostu ją kocham i zawsze będę chciała dla niej jak najlepiej. Zresztą bycie w tak bliskich relacjach, jak jesteśmy my, wcale nie znaczy, że we wszystkim musimy się zgadzać, tak? No i cóż, jedyne tak naprawdę, na czym mi zależy, to jej szczęście, tak długo jak ona będzie szczęśliwa i będzie zadowolona z tego, co tam się dzieje i co tam będzie robić, tak ja nie mam nic do tego. I bardzo, bardzo jej kibicuję, jestem z niej szalenie dumna.
Czy dalej uważasz, że content ekipy nie jest dla Ciebie? Uważam, że nie jestem grupą docelową, ale oglądam czasami dla rozrywki i w sumie zauważyłam, że to jest bardzo częsta rzecz, którą mówią dorośli, że no ja sobie zdaję sprawę, że Gen Z jest dla dzieci, ale to jest moje guilty pleasure. Dla mnie też. A odcinki Werki na przykład oglądam na bieżąco. Wszystkie. To tyle. Pa!